Cześć, jestem Wojtek, mam jedenaście lat i chodzę do klasy piątej.
Dwa, jeden. Cześć, jestem Wojtek, chodzę do siódmej klasy, lubię fotografię.
Lubię układać Lego i grać w
Cześć, jestem Wojtek.
Stanisław, jestem z klasy siódmej, interesuję się koleją, koleją, statkami i lotnictwem.
Mam jedenaście lat. Jestem z klasy piątej.
Chodzę do piątej.
Cześć, mam na imię Dawid, chodzę do drugiej klasy, mam dziewięć lat.
Cześć, jestem Bartosz. Mam jedenaście lat. Chodzę do klasy piątej.
I ja lubię się zabawić zabawkami.
Moje zainteresowania to pociągi i geografia.
Mój ulubiony kolor to niebieski.
Mój ulubiony kolor to czerwony.
Cześć, mam na imię Asia i mam jedenaście lat. Chodzę do piątej klasy. W domu mam kota i bardzo lubię tańczyć.
Cześć, jestem Bartosz. Mam jedenaście lat. Chodzę do klasy piątej. Moje zainteresowania to pociągi i geografia. Mój ulubiony kolor to czerwony.
Cześć, mam na imię Dawid, chodzę do drugiej klasy, mam siedem lat. Ja lubię się zabawić zabawkami i mój ulubiony kolor to niebieski. Cześć, mam na imię Hania, mam osiem lat, chodzę do drugiej klasy, lubię konie, jeżdżę na koniach i mój ulubiony kolor to niebieski.
Cześć, mam na imię Mateusz. Mam jedenaście lat i chodzę do klasy piątej. Lubię pająki. Mam w domu pająka, drakona i rybki. Mój ulubiony kolor to niebieski i czarny.
Jestem Karol, chodzę do siódmej klasy i lubię czytać. Tak. <laughs>
Cześć, mam na imię Olek mam i mam jedenaście lat. Chodzę do piątej klasy. I bardzo się interesuję dinozaurami i paleontologią. Mój ulubiony kolor to czarny.
Stanisław interesuje się koleją, statkami i lotnictwem.
Cześć, jestem Wojtek. Mam jedenaście lat. Jestem z klasy piątej. Lubię piłkę nożną. Mój ulubiony kolor to ciemnoniebieski. Mam w domu psa, malutkiego Marlejka.
Cześć, jestem Wojtek, mam jedenaście lat i chodzę do klasy piątej. Lubię układać Lego i grać w gry na konsolę. Lubię kolor niebieski i mam w domu królika.
Dwa, jeden.
Cześć, jestem Wojtek, chodzę do siódmej klasy, lubię fotografię.
Cześć, mam na imię Mateusz. Mam jedenaście lat i chodzę do piątej klasy. Lubię pająki.